No i dziś kolejna odsłona Rudaw Janowickich. Idziemy na Skalnik, tradycyjnie z Janowic Wielkich, w takiej pięknej aurze pogodowej. Ruszamy na Skalnik. No i tak przy okazji chcieliśmy zareklamować świetne firmowe ochraniacze przeciwdeszczowe z kiosku za rogiem za całą piąteczkę i spełniają swoją funkcję dokładnie tak samo jak te za 5 stówek z większych sklepów, prawda?
<laughs> Dodatkowo jest w nich bardzo ciepło.
No i jeszcze grzeją. Bomba! <laughs> Deszcz się trochę uspokoił na szczęście. I już jesteśmy na pierwszej stanicy na szlaku. Tutaj docieramy do zamku, do ruin zamku Bolczów. No jest to cholernie ciekawa miejscowa, oryginalnie datowany na tam 1370 rok, kiedy tutaj postawiono fundamenty. I tak przez wieki był odbudowywany, niszczony, niszczony, odbudowywany, odbudowywany i niszczony. Ostatecznie no, wygląda tak, jak wygląda. Swego czasu nawet było tutaj schronisko górskie. A teraz jest tutaj coś, co przypomina troszeczkę no, taką nieodrestaurowaną wersję Chojnika w moim odczuciu.
Także Bolczów wart jest obejrzenia, no bo jest. Stąd za chwilę wyruszymy czarnym szlakiem ku Głaziskom Janowickim i tam połączymy się z niebieskim szlakiem, którym będziemy kontynuować drogę aż do Skalnika. No i taki jest plan. A to są Głaziska Janowickie. Fajne?
No.
No fajne. Głaziska Janowickie, 590 metrów. Tutaj jest rozdroże. Tutaj dołączamy do niebieskiego szlaku na Skalnik i jest to droga liczona na 3 godziny. No, 3 godziny. Idziemy. Tutaj rośnie taka trawka jak z puchu. Coś niesamowitego.
No to jest.
No. No co, jesteśmy na niebieskim szlaku. Jest naprawdę bardzo widokowy. Znaczy jest widokowy. Tu jest po prostu nie bardzo...
Zieleń, czyste momenty, takie po prostu nieruszone, niedotknięte. Może nie tu, ale jest absolutnie piękny ten szlak tutaj, przez ten kawałek przynajmniej.
Tak. Jesteśmy teraz na podejściu na pierwszą górę na trasie, na Wołek. Za 10 minut mniej więcej tam będziemy. I będziemy, jak będziemy, jak dotrzemy, będziemy się cieszyć, że tam jesteśmy. No. O, się rozpogodziło, co jest fajne, ale też jest cholerna duchota od wilgoci po
Strasznie.
tych opadach porannych. I to jest gorsza sprawa. Ale to i tak jest lepsze niż cholerna ulewa. Jesteśmy na Wołku 877 NPM. Widok jest taki.
Polana na stoku z imponującym widokiem. Kiedy jest dobre oświetlenie, to naprawdę można się zachwycać. Dzisiaj mamy mgłę, zamglone te doliny, więc nie ma takiego efektu, ale jest świetnie.
Kawał drogi widzieć.
No, piękny był wołek, zeszliśmy z wołka, kontynuujemy drogę na Skalnik. No i są takie rozbieżności, że na przykład na słupkach są oznaczenia, że pozostaje godzina 45, godzina 30 nawet. Na aplikacjach to jest godzina 45, na innych tam niżej oznaczeniach 2 godziny. No i trzeba to sobie wszystko jakoś uśrednić, zaokrąglić. Zostaje jeszcze godzina do Skalnika. Ten cały niebieski szlak głównie ciągnie taką drogą leśną. No ale to nie jest najgorzej, to nie jest źle, bo naprawdę jest fajna okolica, fajne widoki dookoła, droga też może być taka.
No i przepiękne są panoramy, <laughs> których nie widać oczywiście w całości.
Szliśmy nudną drogą i nagle taka zmiana scenerii, jesteśmy w zupełnie innym klimacie. Nagle się tu zrobiło gęsto jak na deptaku, bo niedaleko dochodzi żółty szlak od strony Miedzianki, więc pewnie łatwiej jest co niektórym tutaj dojść na szlak. Przedziwny jest ten kawałek terenu, przedziwny. No można powiedzieć, że już zaczynamy podejście na Skalnik. Podejście na Skalnik to 1,5-kilometrowa prosta ściecha kamienista, która daje się odczuć w nogach. O, tak bym to wszystko określił. Skalnik należy do Korony Gór Polski. Jest najwyższym szczytem Rudaw Janowickich. Ma 944 metry nad poziomem morza. I za chwilę tam będziemy.
Tak, no widzę, że skalnik nie jest w ogóle skalisty, tylko jest lesisty bardzo.
Wskakuj tam. Właź tam.
No i cholernie mało widokowy, tak?
Dalej, nie mam całego dnia. Szybko.
No.
No.
<laughs> No więc tak, to Skalnik. No sam skalnik jest tak bardzo w lesie, że nie wygląda w ogóle jak szczyt. Ale jest szczytem. Jest szczytem, jest najwyższym punktem Rudaw Janowickich. Wow. <laughs>
Rękę na czoło.
Tak, ale to nie wszystko, no bo teraz pójdziemy dalej w kierunku skałek, pół kilometra dalej, w kierunku Kowar.
Koni! Koni apokalipsy!
Będą tam takie skały o nazwie Konie Apokalipsy i inne ciekawe, takie Ostra Mała i tam idziemy.
Ora.
Niedaleko Skalnika, jakieś 300 metrów, 400 metrów dalej jest punkt widokowy Ostra Mała. Punkt widokowy pośród skał z platformą widokową. Idziemy. Także Ostrą Małą uznajemy za punkt kulminacyjny tej trasy. Kurde, nie będzie chyba nic lepszego dalej, tak myślę, nie?
Ja myślę, że konie mogą być ciekawe. Konie apokalipsy. Idziemy to zobaczyć.
No, a po drugiej stronie ścieżki za Ostrą Małą są Konie Apokalipsy. Taka formacja skalna. Skałki, jak widać tutaj na obrazku. Konie Apokalipsy, a stąd widać, że ma ryj.
Pokaż.
Ten pysk, znaczy buzię, czy jak to?
No właśnie, to o to chodzi. No właśnie.
O, takie mangowe konie trochę. Mangowe.
No, a to wygląda jak budyń apokalipsy. Kipiący budyń apokalipsy. Ależ kolor ma dziwny ta skała. To jest trzeci koń apokalipsy. Widzieliśmy tu piękne skały i teraz idziemy dalej. Idziemy dalej naszą drogą. Schodzimy powoli w dół. Kierunek Kowary. Czas 2 godziny.
Czas start.
Dokonuję próby nagrania Śnieżki tam w dali, w tle. Zapewne mi się to nie uda, ale może na jakimś tam zoomie w postprodukcji wyjdzie. Śnieżka, Śnieżka, Śnieżka. No i w dolnej części zejścia wchodzimy na utwardzoną drogę, która już prowadzi do samych Kowar. Nazywa się to też trakt kowarski, ścieżka rowerowa i tak dalej, i tak dalej. No, generalnie idzie tędy niebieski szlak do samego miasta.
Zielony.
Zielony. Zielony, tak jest. Jesteśmy prawie w Kowarach. Właściwie jesteśmy w Kowarach. Czy widać, że zbliża się burza, bo grzmi, błyska się. Tam to już jest po prostu konkret. To, co tam za nami jest, to jest konkret. W bardzo dobrym momencie żeśmy zeszli z tych gór. No bo nie chciałbym być teraz tam.
Nie środkiem.
Nie. No i tak to jest. Ja już tu nagram końcówkę, bo nie wiem, czy zaraz nie zacznie padać deszcz.
To zacznie się burza, <laughs> zacznie lać.
No <laughs> deszcz. No nawałnica taka pewnie się zacznie. 18 kilometrów trasy wyszło nam
Aha, czekaj, bo nie powiedziałeś jeszcze. Ustaliliśmy właśnie, że to Ta burza się zaczyna z powodu tego, że właśnie widzieliśmy te konie apokalipsy.
No coś jest takiego, że posiedzieliśmy na koniach i odpaliły burzę. Także ten, no.
No i idzie, fałuje naprawdę i to już tak jest <laughs> bardzo blisko.
W każdym razie 18 kilometrów. Ile czy?
No samej trasy, tak.
No, z samej trasy. Janowice Wielkie, Kowary. No w czasie takim, ja wiem, 3, jakieś 5,5-6 godzin w trasie. Tak to wychodzi w liczbach. No i chyba na razie kończymy, bo zaraz może zacząć padać deszcz.